Siemanko, wędkarze Jedi. Jest taka sprawa. Z inicjatywy chłopaków wyniknęło coś takiego, że ruszamy po prostu z nowym forum. Chłopaki wpadli na taki pomysł. Tutaj Wojtek ze Zbyszkiem. Administrował to będzie jeszcze Łukasz z Szymonem. Znacie ich tam z naszych poprzednich filmów. I no nie wiem, chłopaki, wypowiedzcie się, bo forum ruszy dzisiaj, w momencie, gdy pokaże się ten film, rusza forum.
1 kwietnia forum startuje. Zapraszamy na stronę wedkarstwoholenderskie.eu, razem pisane. Tak samo jak nazwa kanału Michała.
Tak.
Na samej stronie jest w prawym górnym rogu link do kanału na YouTube, link do Facebooka. Forum będzie takim jakby centrum dowodzenia, gdzie punktem startowym, z którego możesz przenieść się albo właśnie na YouTube, albo na Facebook.
Tak.
Na samym forum będzie dyskusja o tym, gdzie możemy połowić w Holandii, jak tu możemy połowić, kiedy, czyli ogólnie przepisy, miejscówki i sposoby,
No, będziemy organizować częstsze spotkania.
jak złapać rybę.
Tak, będzie można się przez to forum zmówić właśnie na takie wypady, jak mogliście oglądać na filmach z zeszłego roku, gdzie po prostu osoby, które nie mają z kim jechać na ryby, nie wiedzą jak to zorganizować, będą mogli się z nami wybrać. Ja osobiście też jestem chłopakom wdzięczny, bo często dostaję od was pytania, na przykład jaka woda najlepsza w Hadze, gdzie połowić koło Utrechtu, jakie okonie przy Eindhoven. Ja niestety nie wszystkiego nie wiem, nie mogę odpowiedzieć. Mogę opowiedzieć i pokazać tylko o wodach, na których łowię, o których wiem. Często są też pytania od wędkarzy, którzy przyjeżdżają i chcą zacząć łowić w Holandii, nie wiedzą co, jak zorganizować, jakie reguły, jaki jest regulamin, jakoś, bo wiadomo, każda woda w Holandii ma inny regulamin i przez to forum będzie zrzeszało właśnie ludzi, będzie można uzyskać więcej szczegółowych informacji niż mogę udzielić ja osobiście czy chłopaki. Będzie to bardziej rozbudowane.
No, będzie dział łowiska, będą wyszczególnione, jakieś opisy będą do tego, te, które znamy już.
Po prostu będzie to skarbnica wiedzy, gdzie w każdej chwili będzie dostępna dla każdego, wszystkich wędkarzy, wszystkich sympatyków wędkarstwa łowiących w Holandii, czy myślących o jakimkolwiek wypadzie do Holandii, zapraszamy.
I będziemy poszerzać to.
Będzie dział osobny na spotkania, zloty, na wyprawy wędkarskie, gdzie można kogoś poznać, poszukać sobie ekipy do łowienia.
Tak, no ja między innymi przez forum tu poznałem się z chłopakami, przez inne forum. Myślę, że to jest będzie bardzo przydatna rzecz. Będzie można otworzyć swoje wątki, zadawać pytania. To po prostu wszystko, co związane z wędkarstwem w Holandii. I w Holandii może i nie tylko, bo też mamy niedaleko do Belgii, do Francji, więc te tematy będą rozległe i szerokie.
Więc co, może serdecznie zapraszamy.
Oczywiście.
Wszystkie linki do forum, do innych rzeczy ukażą się pod tym filmem. To chyba tyle. Chcecie jeszcze coś dodać?
To wszystko. Jutro start, 1 kwietnia.
1 kwietnia, tak.
Zapraszamy.
Jutro od razu w jednym momencie startuje forum z momentem ukazania się tego filmu. Zapraszamy do logowania się, do udzielania się w temacie. To tyle. Branie niech będzie z wami. Piąteczka.